W okolicy skrzyżowania ulicy Domaszowskiej z Aleją Solidarności. Przenosimy się do Suchedniowa. Blisko 150 lat temu wystąpili przeciwko carskiej niewoli. O ich heroicznej walce i śmierci za ojczyznę napisano już niejedną książkę. Dziś oddano im cześć. W całym regionie trwają obchody 149. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. W marszu śladami powstańców wziął udział także Amadeusz Biurkowski.
149 lat temu na tych terenach doszło do jednego z najkrwawszych wydarzeń w historii Polski. Przez ponad rok o wolność naszej ojczyzny walczyli bohaterowie Powstania Styczniowego. Ziemia świętokrzyska poniosła największe straty. Dzisiaj marszem śladami powstańców uczczono pamięć tysięcy poległych.
Oddanie hołdu, na pewno pokazanie, że warto o wolność walczyć, mimo tego, że tych klęsk ponieśliśmy w walce o tą wolność bardzo dużo.
W ciągu 2 miesięcy na terenie naszego województwa powstańcy stoczyli 9 krwawych bitew. Zaatakowanych zostało ponad 20 miast. Najbardziej ucierpiały Małogoszcz, Bodzentyn, Skarżysko i Suchedniów.
Pokazujemy i oni pokazują, że na naszych tutaj ziemiach suchedniowskiej, bodzentyńskiej czy skarżyskiej wszyscy chcieli i dążyli do tego, żeby była wolna ojczyzna.
A o nią walczyli także kombatanci i weterani II wojny światowej. Dzisiaj w Suchedniowie przypominali o miłości do ojczyzny.
Myśmy chodzili po tych szkołach, jestem zachwycony po prostu wiedzą niektórych takich szczeniaków małych. Więc jednak zainteresowanie jest.
O czym świadczą tłumy młodzieży, dla nich uczestnictwo w takiej uroczystości jest i zaszczytem, i obowiązkiem.
Czuję coś, że muszę ich upamiętnić.
Oni oddali życie za nas i tak szacunek im się naprawdę należy.
Jutro marsz śladami powstańców styczniowych dotrze do Wąchocka. Tam między innymi zostanie oddany hołd Marianowi Langiewiczowi. Amadeusz Biurkowski, informacje.